Jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostaw łapkę w górę. A jeśli moja twórczość Wam się podoba, to zostawcie subskrypcję. Dzięki i zaczynajmy. Nową współpracą Fortnite, jak już mogliście zobaczyć po miniaturce, jest Moon Knight, czyli nowy serial na Disney Plus od Marvela. Jeszcze nie oglądałem, ale może zobaczę. Mamy do niego trzy style. Klasyczny Moon Knight, czyli styl Moon Knight, styl Moon Knight bez kaptura, bardziej moim zdaniem to jest bez płaszczu, czy tam peleryny, ale okej. I styl Mr. Knight. Moim zdaniem skin całkiem fajny, za 1500 mam jeszcze jego pelerynkę, a do tego mamy aż trzy style. Do tego jeszcze możemy dokupić jego kilofy, które moim zdaniem nie są aż takie już fajne i nie są warte swojej ceny. Mogli już je dać do Moon Knighta skina. A wy co sądzicie o tym zestawie? Znaczy, no nie o tym zestawie, tylko o tym skinie. Dajcie znać swoją opinię w komentarzu. Tradycyjnie, jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. A jeśli moja twórczość wam się podoba, to zostawcie subskrypcję. Dzięki i cześć!